Pamiętajcie o tym wszyscy hejterzy i ci, którzy nagrywacie jakieś materiały na mój temat. Jeżeli to będą nieprawdziwe informacje oczerniające moją osobę, to zaatakuję, kurwa. Uderzę jeszcze mocniej, kurwa, w was. I się nie spodziewacie tego. Nie zrobię tego osobiście. Ale zrobię. Kiedyś odpuszczałem parę lat temu takie tematy i się trochę tego nawarstwiło. Później też z tego miałem problemy. Bo jeżeli pojawiał się jakiś durny artykuł na mój temat w internecie, to później służby mnie o to pytały, kurwa. Oczywiście zlewały temat, bo tam były nieprawdziwe informacje. Ale no niestety, trzeba było się tłumaczyć z jakiejś bredni. Więc pamiętajcie, to, że ktoś coś zamieścił, to teraz będzie ponosił za to konsekwencje. Ja już tego nie odpuszczę, kurwa. Bo na bazie tego, z racji tego, że stałem się osobą publiczną, inni, kurwa, podchwytują i budują content, bo nie potrafią inaczej zbudować, bo ich życie jest nudne, kurwa, nie mają nic do powiedzenia od siebie, więc muszą żerować na innych, którzy teraz są, a że mam, kurwa, po 80 ponad milionów wyświetleń miesięcznie, no to, kurwa, teraz to już każdy mnie zna. No to fajnie coś o Barcie powiedzieć. A najlepiej to się sprzedają, kurwa, negatywne treści. Więc pamiętajcie, będziecie ponosić konsekwencje, ja wam to obiecuję, kurwa. A ja jeszcze idę po władzę, to was dojadę jeszcze bardziej.